Widzowie, to jest szybciutki in- informacyjny odcineczek. Sorka, że mi urwało nagranie, ale no miałem za mało, miałem mało pa pamięci, dlatego. Eee, ogólnie to on już się wrzuca, za chwilę wam pokażę. O, widzicie? Czekaj, zarzędzi. Mamy. A, widzicie? Ale ten odcinek, totalny sztos, to naprawdę, to naprawdę był totalnym koksem. Dobra, to, to tyle, jeżeli chodzi o informacje. No co? Yy, pewnie jak, jak wy to będziecie oglądać, to, to pewnie będzie już dwadzieścia minut. Albo po prostu, albo po prostu trzydzieści. I niedługo się wrzuci. Okej, to tyle z informacji. No co? Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Heja!